Siedzi, kochanie. Ale ładne. Ale ładne. No chodź tu, skubańcu. Żebyś ty mi się tu nie zerwał. Mamy go. A ty, garbaty czorcie. Zwiać mi chciałeś? No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mała paskuda. A jaki tłusty, ole jak łyknął. No. Takie brania to ja rozumiem, kochanie. Ile ma? No jest, nie jest zbyt długi. No dwudziestaczek taki, ale... A jak się, proszę. No, <laughs> haha. Dobra, uciekaj, panie dziejku. A od tej strony wylazły sobie, wiecie? O, tu drobnicy jest mnóstwo. I tak sobie myślałem, może one akurat będą tu urzędować. No i jak się okazało, to były, ale pewnie jak historia pokazuje, to co jakiś czas jedno branie, chociaż może niekoniecznie. Ale tego jest tutaj, tej drobnicy. I płyciutko pod powierzchnią wziął. Płyciutko. Jak mówiłem, ławica była, trafiłem w ławicę, to i capnął. To będziemy znowu szukać. O, o. Następny. To było puk. No ty tłuściochu. A jeszcze się wypiął, no ale dobra. A kurwy. Jaki ładny garbaty. Ale ładny. Huknął gościu jak wściekły. Szczupak na blachę, kurczę. Ci się pomyliło? No, troszeczkę głębiej. O, ale tłuścioszek ładny, no. O, ty skubańcu mały. Aleś ty poszedł. Głęboko, ty garbaty czorcie mały. No, dobra. Ile ty masz, gościu, z malinowym nosem? Dwudziestaczek, no proszę. No uciekaj.
A proszę, jak sobie puknął. Ale głębiej. Będziemy szukali troszeczkę głębiej. No, no mówię. Jeszcze pod powierzchnią nie wyszły. Będą trochę głębiej. No i są. Następny, kochani. O, o, jeszcze uciekł, ale dobra, ładny. Są tu. A byłem w innej zatoce, gdzie zawsze na nie chodziłem. Tam ich nie było. A proszę, co się tu wyprawia. Ale jeden to mi zszedł, ładny. Jak zwykle malutki haczyk. No, kochani, jakie piękne okonisko nam capnęło. O, jak uderzył pięknie. A to okoń jeden, no. Ty grzbiecie. Garbaty. A. No właśnie, jaki ładniusi. O, uciekaj. Hop. Poszedł. Ale walnął jak wściekły. I powiem wam, kochani, dość wysoko było. Czy są tu? No, pierdolą. O proszę.
Kochani, jakie piękne okonisko nam capnęło. O, jak uderzył pięknie. A to okoń jeden, no. Tyk grzbiecie. Garbaty. A. No właśnie, jaki ładniusi. O, uciekaj. Hop. Poszedł. Ale walnął jak wściekły. I powiem wam, kochani, dość wysoko było. Jaki piękny garb. Ja pierdziu. Uuu. Ale śliczności. Ale piękny garb przywalił, kochani. Patrzcie, kochani. O, o, o. Ale wyskoczył. O, skubaniec. Patrzcie, kochani, jakie piękne okonisko. Jaki piękniuś. No, uciekaj. Ej, a, dobra, nie będę go mierzył już, dobra. Jakie ładne okonisko, proszę. Ale szaleje, ale szaleje. O, jeszcze go mu w pysk dostałem. <laughs> To mały futrzak, no to. <laughs> Ja pierdzie.